Dobry wieczór, Łukasz Górski, Tele dwa. Czy mogę pomóc?
Dzień dobry panu. Proszę pana, ja się wiążę z takim problemem.
Tak?
Przeszłem na pana, na państwa łącze i mam taki problem, że jest niedziela, nie mogę się przebić w nichuja kurwa nigdzie. I wytłumacz mi pan teraz, czemu kurwa to tak jest.
Y, Jest to kwestia tego typu, że po prostu
Słucham pana. No, że co, że, że się słabi, tępi, no.
kilkaset tysięcy połączeń teraz jest wykonywanych.
Ale chuj mnie to obchodzi, proszę pana. Co mnie to obchodzi, panie? Komu to pan tłumaczysz, no? Koniowi to pan tłumaczy, kurwa!
Ja rozumiem to, z-
No to po co to pan tłumaczy? W ogóle by pan takich tekstów nie wpierdalaj. Płacę, żądam, no. No i co pan mi rozumiesz?
rozumiem, jednak
Co pan mnie spompujesz? Kurwa!
oferując to,
Żądam, płacę i ja chcę mieć łącza, kurwa, nie zajęte cały dzień, kurwa. No ludzie, no co wy robicie? W mordę jebane, no.
to jest,
Promocja jest i kurwa promocji nie ma. I, i nie mogę się przebić, kurwa, cały dzień przez, przez y, telekomunikację.
to jest kwestia tego typu po prostu, że, że linie, linie nigdy nie były narażone na tak dużą ilość połączeń, więc yy, w Polsce taka sytuacja, podejrzewam, nigdy się nie zdarzyła, aby tak wie.
Że co? I cały dzień dzwonię i, i kaplica, co, co, co nie? Cuda na kiju, kurwa. Cuda na kiju, kurwa. Cały dzień dzwonię dosłownie i ni chuja. Dzwonię dziesiąta rano, ni chuja. Dobra, w porządku, jest git. Może dzwonią te stare kurwy. Dzwonię do, proszę pana, dwudziesta pierwsza, która jest tam, chuj tam, dziesiąta koło. Ni chuja. Nie, jedenasta jest. Ni chuja, też nic. No. Jak pan to tłumaczy?
Po prostu to jest ostatnia chwila, kiedy klienci korzystają,
No i co? I cały dzień tak dzwonią? I cały dzień tak dzwonią?
to znaczy rozmawiają do, do oporu. Ile...
I cały dzień tak mam czekać, aż, aż się przestaną dzwonić? No proszę pana, no. Jak pan mi to będzie tłumaczył?
To znaczy, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, po prostu jest to wyjątek, gdyż jeszcze takiej sytuacji nie mieliśmy, nie byliśmy przed...
No i kiedy taki będzie?
Ale proszę pana, za to jak tanio może się.
Następny. I cały dzień mam po, po prostu czekać, tak? Tak?
Jak najbardziej tak.
Co? Godność pana. Nazwisko pana. Nie po prostu panu, nie po prostu, ni chuja. Że ma, ja mam tak kurwa czekać, płacę za, za dzwonienie tyle pieniędzy, ja mam na, na kurwa czekać na połączenie, nie chuja, godność pana.
Yy, Łukasz Górski.
Łukasz Górski. Kurwa, płacę tyle pieniędzy, ja mam kurwa czekać, bo pan sobie tak kpiny robi, chuj mnie to obchodzi. Płacę, żądam, płacę, żądam. Jest teraz, proszę pana, demokracja.
Słucham?
Cały dzień dzwonię i po prostu wszędzie linie są zajęte. Nie potrafię sobie tego wytłumaczyć. Rozumiem, godzina trzy, pięć, siedem, ale całe czternaście godzin?
To znaczy, no niestety,
No to znaczy co mam rozumieć, no?
niestety czasem połączenia trwają po trzy cztery godziny nawet.
Proszę pana, cały dzień czekam. No i jak pan to tłumaczy?
No po prostu, tak jak mówię, jest to wyjątek jeszcze takiej sytuacji.
Cały dzień czekam. No i co? I jest wyjątek dzisiaj, że po prostu mam zablokowane wszelkie linie, tak? Bo jest niedziela i jest kaplica, tak?
To znaczy, jeśli chciałby się pan połączyć koniecznie, aby jednak w jakiejś ważnej sprawie porozmawiać, może tego prefiksu, a nasze, nasze połączenia...
No. No to co, mam... Proszę pana, dzwonię z, z państwa prefiksa dziesięć sześćdziesiąt jeden, no.
Rozumiem.
No i co mam zrobić, no? Dzwonię od rana, usiłuję się dodzwonić do koleżanki w pilnej sprawie. I kaplica.
Jeśli jest to bardzo pilna sprawa, prosiłbym wykręcić prefiks innego operatora, na przykład Telekom.
Ale dlaczego mam dzwonić jednego operatora? Jakie mam tego operatora?
Jest to wyjątkowy problem, z którym próbowaliśmy sobie poradzić już od zeszłego tygodnia i że
Czyli państwo są nieudolni. Kaplica.
to jest to kwestia central, które zastaliśmy.
Ale co mnie to obchodzi?
Taką centralę i to...
Panie, tłumacz to pan ko koniowi. Co mnie pan to obchodzi, panie? Płacę, żądam, wymagam. Chuj mnie to obchodzi po prostu. Powiem panu krótko, no. Prosta piłka, prawda?
Rozumiem.
No, kiedy pan mi tu wpierdala pił taką piłkę? Proszę mi takich rzeczy nie tłumaczyć, no. Nie wolno pan tak- takich rzeczy tłumaczyć, bo jak pan na pana skargę pierdolnę, to pan wyleci, no. Panie, jak ja bym takie coś powiedział w pracy, to by mi wyjebali, no. Bo to, to, tamto, tamto.
Rozumiem.
Konia mnie to obchodzi, pan nie ma zamydlać, a nie pierdolić po trzy para piętnaście. Chłopie, za mnie ćwoka kurwa nie rób, no. Bo zadzwonię zaraz i się zapytam, kto operatorem był w danej linii w tym momencie, no.
Ja rozumiem, jednak po prostu jest to kwestia, że, że
I to cały dzień i jest taki sam temat?
my musimy właśnie, właśnie przedstawiać, jaka jest prawdziwa, prawdziwa.
I to cały dzień jest taki sam temat? Kto tam kurwa dzwoni? Ludzie, wy macie jedną przepustowość, czy tylko dwie?
My mamy, my mamy po prostu część linii i
Ale jakie te linie są, kurwa, że cały dzień dzwoni i w ogóle jest to wszystko zajęte? No proszę pana, to jest niezpuszczalne. Cały dzień dzwoni, wszystko jest zajęte.
biorąc pod uwagę, że
Człowieku, ósma, siódma, dziewiąta, piętnasta, dwudziesta trzecia, chuj zajęte, no. Kto tam kurwa dzwoni, no?
gdyby Telekomunikacja Polska zaoferowała taką promocję, samo by się
No. Po co państwo podpisują ze mną umowę, kurwa wasza mać, no. Godność pana. Łukasz Górski.
Górski.
To po co pan, państwo ze mną podpisują um, tę umowę? Jak jesteście nieprzepustowalni, w, w ogóle nie, nie macie przy, nie, nie macie ten, przepustowości, no.
Znaczy prze,
Się wkurwiłem, kurwa, na was, no.
przepustowość jest to kwestia.
Jaka jest, jaka jest przepustowość? Zerowa, dno!
To znaczy, ja,
Piszecie głupoty. Totalne dno. Kurwa. Cały dzień dzwonię i się nie mogę przebić? No. I co pan mi powie teraz?
ja już właściwie przedstawiłem właściwie, jak wygląda sytuacja.
Co pan wie, kurwa? Że co?
Nie,
Że cały dzień dzwonię i jest chuj, kaplica? No co pan mi powie, no teraz więcej, no?
znaczy nie mogę nic więcej powiedzieć, gdyż po prostu taka sytuacji, sytuacji nie naprawię osobiście, a
Że co, że co? Kutas? Proszę państwa, jeżeli państwo się podejmują jakichś zobowiązań, proszę się z tego wywiązać. Ja wiem, że to nie ciąży na pana, akurat panu na Górskim, chuj jest pan się nazywa Górski czy Kowalski, akurat to jest nie na panu ciąży ten obowiązek, aczkolwiek pan tam pracuje i, i pan ma pewien tam spoczynek, no.
czy ja oczywiście jestem od tego, aby informować klientów, a jeśli
Wie pan, pan nie może się tłumaczyć, że ja nie wiem. Bo mi, mi pan nie będzie mydlił oczy. Ja pracuję w takiej firmie, że ja muszę się kurwa przestawić w poprzek, a muszę załatwić sprawę. I takie rzeczy proszę mi nie tłumaczyć, że ja nie wiem, kurwa, bo ja idę się wyśmiać.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, mówi Modzelewski Andrzej, Tele dwa Polska. Kolega pozwoli sobie przekierować pana rozmowę do mnie z uwagi na czysto techniczne problemy. W czym, jest, w czym tkwi problem?
Kto się do... teraz włączył?
Modzelewski Andrzej, Tele dwa Polska, kolega sobie pozwoli.
Proszę pana, cały dzień się próbuję przebić gdzieś, proszę pana, na Polskę. Nie ma moż, moż, możliwości. Cały dzień.
Najpierw pana przepraszam, kłopoty wynikają z utrudnień czysto technicznych spowodowanych natężeniem ruchu telefonicznego na naszych łączach. Zapewnia pana, że nasi technicy i cała nasza firma dąży do ich usunięcia w celu umożliwienia panu y, rozmów internetowych.
No, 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 no. No, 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 no i dalej, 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 dalej. I co, i tak cały dzień?
No, proszę pana, no w pana indywidualnym przypadku najwyraźniej kłopoty pojawiły się podczas całego dnia.
No i?
O, i pan mi kurwa powie, że chuj?